Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na środowym porannym odcinku. Mamy tutaj taki fajny, powiedziałbym, miks drapek. Mamy Playbooka, Megalinię, Super Milion, Extra 777, Gwiezdną Fortunę i krzyżówkę za 3 zł. Do tego mamy szwajcarskie podium i Black Jack. Zaczynamy od Blacka Jacka. Co to tutaj jest? 18. Tak więc musimy mieć wszystko powyżej 18. 15, 14, 10, 17 i 16. Niestety. Black Jack pusty. Podium. Dobra. Pierwsze jest 4. O, 4 startuje. Potem mamy 5. O. Kolejny jest 1, 3, 2, 2, 6, 2, 6, 1, 2, 4, 3, 6, 4, piąteczka, szóstka, jedynka, czwórka i szóstka. Podium puste. Dobra, żadna ze szwajcarskich zdrapek nie wygrała. Drapiemy teraz polskie. Krzyżunia za 3 zł o numerze 20. Pierwsze mamy E, Legionowo, Bekas, Portier, Nike. <clears throat> Sorry. Dalej jest P, Knajpa, Opis, Plutarch. Następna literka to R, Plutarch, Rysy, Radar, Portier, Rum, To i to wszystko chyba. V przy okazji. W, ale Legionowo tylko. I Legionowo, Lublin, Intuicja, Iliada, Portier i Nike. Ojej, X, Y. Mamy rysy, dyby. Dalej mamy B, dyby, Bóg, Lublin, C, Intuicja. No i patrzcie, C mamy tylko jedno. T, Plutarch, Intuicja. No i więcej nic nie widzę. Przechodzimy dalej. O, opis, sok. Tutaj tworzy się portier. No i O mamy jeszcze w Legionowie dwa razy, trzy razy w sumie. Kurde, koniec. K, ekran, sok, Bóg, knajpa, kram. No właśnie. To co ja złapałem zamiast tego K? A obojętnie, idziemy dalej. G, Legionowo, L, Lublin, Iliada, U, drugi wyraz Bóg, Rum, Lublin, Plutarch, ostatnie dwie litery, A, tutaj mamy Bekas, knajpa, Plutarch, ekran, Iliada, radar, kram i ostatnie jest J. O, patrzcie, trzeci wyraz, knajpa. Mamy 3 złote i intuicja. Dobra. A nie, no coś tutaj znowu pomieszałem.
Coś zdrapałem. N tutaj zdrapałem właśnie niepotrzebnie, ale to wiecie, z rana człowiek jeszcze jest niedorobiony taki, to coś się dziwić, w noc nie mogłem spać po wczorajszej kolacji u Tajlandczyka. Chciałem sałatkę z piersi kaczki. Nie ostrą, a dostałem ostrą i mnie cały noc tak jakby mnie muliło. Wygrywa 13, 7, 28, 11, 23 w Gwiezdnej Fortunie, a zdrapka jest o numerze 25. Pierwsze mamy 31, 9, 6, 27, 15, 2, 35, 36, 21, 19, 24, 14, 39, 37. Tutaj mamy ósemkę. No i ostatni rządek. 5, 18, 38, 1 i 17. Pusto w Gwiezdnej Fortunie, jak zwykle. Powiem Wam szczerze, że kolega kupując te zdrapki, no to chyba, nie wiem, na złość chciał mi zrobić, bo tej zdrapki nie darzę taką zbytnią, wiecie, sympatią, no ale co zrobić? Trzeba drapać, co jest. Ekstra 777 o numerze 25. Pierścień, banany, podkowa, worek, pik, truskawka, serce, truskawka, wiśnia, dzwon, korona, wiśnia, pik, podkowa, serce, o, jest siódemka, arbuz, cytryna, dzwon, ananas, banknot, Winogrono, jabłko, koniczyna, ananas, banknot, winogrono, koniczyna, gwiazda, złoto, monety, gwiazda, pierścień, arbuz, bank, worek, złoto, diament, pomarańcz, bank, korona i garniec. Tutaj mamy zwrot, tutaj mamy kontrolne, no i nie będziemy tam więcej szukać. Szkoda czasu. Super milion o numerze 12. O. Wygrywa 12, 55, 11, 16, 34 i 38. Pierwsze mamy 33 bok, 29, 19, 25, 24, 17, 52, 14, 43, 44, 57, 15, 59, 18, 32, 58, 37, 46, 47, 51, 56, 39, 35, 42 i ostatnie mamy 13. Pusto. P i Q. Dobra, megalinię o numerze 13. Pierwszy jest zegar. Zegar mamy tutaj. Tutaj jest drugi. Lody. Raz, dwa. Klapki. Klapek nie widziałem nigdzie, widocznie nie ma. Wiśnie.
Następnie jest tęcza, ale nie ma jej, to nie będziemy tutaj jeździć. Podkowa, podków kilka, nie chwilka. Motyl. Dalej mamy pierścień. Nie mamy pierścienia. Ananas. Tu jest następny. Kolejny i ostatni. Za oknem się dzieje. Jeżeli głośno, to przepraszam. Słońca nie ma. Korona. Klucz. Klucza brak. Pióro. Gwiazda. Dzwon. Następnie jest łódź. Ile łodzi? Prezent. Ojej, prezentów tutaj żadnych ja nie widziałem w sumie. No i chyba nie ma. Rower. Winogrono. Arbuz.
Moneta. Naszyjnik. Nie ma też naszyjnika nigdzie. Serce. Cytryna. Druga tutaj na dole. No i zostały cztery ostatnie, a tu jeszcze jest jedna, patrzcie. Cztery ostatnie symbole. Foto radar nie ma. Piłka. Kokos. Nie ma kokosów. I diament. Diamentu nie ma również. W bonusie perła i 40 zł, a tutaj nagrodę mamy. Oh my god, o. Oh my god. No dobrze. Playbook u numerze 13. Poszukamy może najpierw siódemek. 25, 18, 32, 12, 2, 13, 24, 21, 34 i 33. Wygrywa 15 i niestety nie mamy. 17 nie ma również. 23 nie mamy, mamy za to 24 i 14 też nie ma. Dobra, rubinowa, pierwszy jest kufer, worek, perła, lustro, moneta, korona, portfel, zegarek, szminka i pierścionek. Szmaragdowa, garnek 7, szafir, moneta, 7 perfumy, lustro, zegarek, 7 trofeum, 7 korona, zegarek, worek, trofeum, 7 kufer, 7, szminka, róża, 7, perła, 7, kufer, szminka, lustro, worek, 7, szafir, 7 i róża ametystowa, moneta, zegarek, lustro, worek, perła, kufer, korona, złoto, kufer, pierścionek, lustro, pierścionek, moneta, portfel, korona, worek, zegarek i perła. No takiego zwrotu akcji to się dzisiaj nie spodziewałem w sumie, wiecie, bo myślałem, że może coś fajnego wpadnie, ale kaplica. Tutaj też świnka, korona, naszyjnik, lustro, moneta, perfumy. No, mamy przed sobą pustaczka. I ostatnia diamentowa. Tutaj również pusto. Tutaj wygrywa złoto. Mamy lustro, portfel, zegarek, worek, skrzynię, perłę, szminkę i monetę. Pusta zdrapka. No i wyniki mamy na dzisiaj szokujące. 10 zł. Udało się wydrapać 10 zł w Ekstra 777. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, dużo zdrówka, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.